W tym materiale chciałem Ci powiedzieć, jak możemy wykorzystać Microsoft Teams do organizowania spotkań oraz o sztuczkach, które mogą przyspieszyć proces właśnie delegowania, tworzenia, organizowania, kategoryzowania czy tworzenia konferencji przy zapraszaniu czy spersonalizowanych treści. Widzimy też, że tutaj stąd możemy też sprawdzić dokumentację porad i wskazówek, sprawdzić narzędzia, mamy pomoc techniczną, czyli wiadomości z sieci społecznościowych. No i okej, możemy tutaj utworzyć bezpłatne konto. Ja już jestem zalogowany. I stąd wybiorę organizację swoją i kliknę kontynuuj. Oczywiście jeśli mamy kilka organizacji, czy też jako konto osobiste, no to wtedy będziemy mogli wybrać je i następnie dopasować do naszych potrzeb. Widzimy tutaj, że chcę potwierdzić swoją tożsamość. Zaraz zostanie wysłany kod. Muszę przejść weryfikację, więc uzbrojmy się chwilkę w cierpliwość. Mam już kod zabezpieczeń tutaj na mojej drugiej skrzynce i będę zalogowany. I ok. Widzimy, że mogę pobrać aplikację na smartfona, aby zalogować się bez użycia hasła. Daje to takie uwierzytelnianie dwuskładnikowe, gdzie mamy właśnie na przykład wykorzystanie powiedzmy odcisku palca, tak, danych. Więc możemy też to wykorzystać. No i myślę, że na razie z tego nie będę korzystał, bo chciałbym Ci bardziej pokazać funkcjonalność, ale zawsze możemy dać tą warstwę bezpieczeństwa. I tak oto wygląda moje konto. Stąd widzimy, że mamy powiadomienia. Te powiadomienia będą automatycznie aplikowalne do naszej przeglądarki. Widzimy też, w jaki sposób to wygląda. Czyli szybko może przypomnę, jak tak naprawdę możemy korzystać. Tutaj jest nasz kanał. Nasz kanał może być dopisany, czyli bezpośrednio tutaj na naszym kanale wiadomości możemy dodawać jakieś treści. Te treści to może być format tekstu, czyli zwykły, który znamy z Office, być może jakieś emotikony, gify. Mamy też pochwałę. Gdy mamy wiele osób, możemy je takie wysłać. Ja mam też integrację z Trello. Opowiem Ci również o integracjach, bo mogą też poszerzyć funkcjonalność. Mam też integrację z Poly czy z innymi narzędziami, których być może tutaj nie masz. Widzimy też, że stąd mogę kliknąć więcej aplikacji. No i tych aplikacji, które poszerzą i zautomatyzują nasze spotkania, jest naprawdę dużo. Więc jeśli chodzi nam o aplikacje osobiste czy kalendarze, to stąd jest tego naprawdę dużo. Mamy boty, karty, automatyzację. Przejdźmy może do naszego czatu. Tutaj będziesz na, tutaj będzie nasz czat. Jeśli wprowadzimy nazwę grupę, czy tak, no to będziemy mogli oczywiście to wykorzystać. No i to będzie widoczne, jeśli będziemy wpisywać dane nazwy, tak? Więc jeśli bym wpisał powiedzmy jeden dwa gmail kropka com, to też mógłbym nawiązać bezpośrednio właśnie wpisując maila, w zależności od tego, w jaki sposób chcielibyśmy wyszukać. To mamy nasze zespoły. Nasz zespół może również mieć podzespoły. Te podzespoły mogą mieć własnych członków, a te podzespoły mogą mieć własne konwersacje. Jeśli jest taka kłódeczka, to znaczy, że podzespół no akurat może jest prywatny i możemy ustawić kanał, że tylko, na przykład tylko właściciel może publikować wiadomości, czy każdy może zmienić analizę i sprawdzić aplikacje, które są podpięte.
No i tutaj mamy coś, co będzie nas na pewno interesować. Mianowicie możemy rozpocząć spotkania, ale i planować. W tym przykładzie możemy również zaplanować spotkania. Tutaj mamy rozmowy. Te rozmowy mogą być na przykład dodane bezpośrednio z jakiejś grupy, ale możemy dać jakiś konkretny numer telefonu. Czyli możemy wykorzystać to narzędzie również do wykonywania połączeń. Wszystko w jednym. Niesamowite, nieprawdaż? Dalej mamy pliki. W plikach również możemy udostępniać jakieś materiały. Widzimy tutaj, że ja mam tych materiałów dosyć dużo, tak? Ale możemy też wykorzystać choćby podłączoną chmurę Microsoft OneDrive i ja na przykład mógłbym synchronizować to z naszą chmurą, a następnie pobrać te dane. Czyli jednym kliknięciem możemy się połączyć. Dalej mamy też aplikacje, które możemy połączyć. W tym przykładzie mamy nawet choćby Zooma. Sam Zoom pozwala nam na wystartowanie na przykład jakiegoś spotkania prostymi komendami. Możemy dołączyć do spotkania, możemy wpisać help. Wpisując help możemy sprawdzić inne oczywiście komendy, tak? Wpisując help, zobaczmy tutaj i widzimy, że mamy możliwości. Czyli klikając start możemy rozpocząć automatycznie spotkanie, tak? I D, mamy start topic. Możemy wystartować ze spotkaniem jako temat join. Podajemy numer I D, do którego możemy dołączyć. Mamy też help, no i możemy się też wylogować. Stąd też mamy oczywiście bezpośrednie przyciski. Jeśli kliknę start, będę mógł automatycznie się połączyć. Aha, musimy na początku połączyć się z Zoomem, bo jeśli jesteśmy wylogowani, no tutaj będziemy poproszeni do zalogowania. W następnym materiale powiem Ci o kilku sztuczkach, które są również tu dostępne. Polecam, abyś zapoznał się z Microsoft Teams. Również jest możliwa aplikacja do pobrania na nasz komputer, na nasze urządzenie mobilne. Możemy też korzystać z webowej aplikacji, a tak poza tym są też aplikacje, które wewnątrz mogą poszerzyć jeszcze bardziej funkcjonalność Microsoft Teams. Dzieli się to na takie kategorie jak edukacja, produktywność, galerie, zarządzanie projektami, usługi komunalne, społecznościowe, komunikacje, pliki, dokumenty, zarządzanie zawartością, zarządzanie firmą, powiązane z I T, administracją, zasoby ludzkie, narzędzie dla, dla deweloperów, wizualizację danych, szkolenie samouczek czy wiadomości albo pogoda. Czyli możemy też wykorzystać to, wykorzystując choćby na przykład też wtyczki od samego Microsoft Corporation. Widzimy też, że pod każdą z tych wtyczek mamy też twórcę, no i niektóre są bezpośrednio zintegrowane oczywiście z całym pakietem Microsoft Office, który jest dostępny, no i współdziała ze sobą tak dobrze jak usługi Google, bo stanowi też jedną całość i jest stworzony, by miało to synergię i synchronizację pomiędzy innymi narzędziami tej firmy. No i na sam koniec również warto zobaczyć, w jaki sposób możemy tworzyć takie spotkania i dołączyć do nich. Czyli widzimy, że jeśli mam spotkanie, mogę stworzyć szybkie. Klikając na to, bezpośrednio jestem ładowany do edytora. Tutaj widzimy, że użytkownik, mogę włączyć kamerę, czy też wyłączyć. Włączając, widzimy, że zostało dodane. Widzimy też jakość mojej kamery.
Mogę też włączyć nieużywanie dźwięku, czy dołączyć z wyciszeniem. Widzimy, że mogą być dźwięki z sali, więc możemy też na przykład wykorzystać Bluetooth do tego. Mogą być też dźwięki z komputera. Tu możemy sprawdzić konkretne ustawienia niestandardowe, gdzie mamy wszelkie oczywiście statystyki. Tutaj mamy spis filtrów, który możemy użyć. Bezpośrednio jest stąd widoczny. Czyli widzimy, że jest to możliwe do nałożenia i możemy ustawić to do naszych potrzeb. Jeśli mamy black screen, czy chcemy oczywiście rozmycie, możemy także to wykorzystać. Warto zaznaczyć, że możemy również dodać nowe i wtedy automatycznie zostanie to posortowane. Dołączając teraz, pozwól, że zaznaczę tutaj sieci prywatne, niepubliczne, zezwalając na dostęp, widzimy, że jestem zalogowany. Mogę teraz dodać bezpośrednio uczestników spotkania z mojego panelu, ale też mogę ich zaprosić. Tutaj widzimy, że mogę podnieść rękę. Mamy taki wspólny mianownik mówiący o tym, że na przykład jakiś użytkownik podniósł rękę i mogę umieścić w centrum uwagi danego użytkownika. Czy jeśli ktoś zgłosi na przykład zainteresowanie, no to będziemy mogli oczywiście wykorzystać to i bezpośrednio przełączyć danego użytkownika, jeśli chce coś powiedzieć, przedstawić, czy też udostępnić ekran. Stąd widzimy, że na przykład mogę teraz kliknąć zamknij centrum uwagi, no i teraz wracamy z powrotem. Stąd mamy też konwersacje. W tych konwersacjach mogę bezpośrednio umieszczać również ważne wiadomości, webinar za piętnaście minut i tak dalej. Widzimy, że automatycznie jest zaznaczona taka czerwona tutaj obwoluta danego. Mogę oczywiście też dać jakąś reakcję na to. Mamy też załączniki. Te załączniki mogę bezpośrednio importować z mojego komputera, ale też na przykład z mojego połączonego OneDrive'a. Tutaj mamy też możliwości wykorzystania aplikacji, które wcześniej dodałem. Czyli bezpośrednio mogę wykorzystać funkcjonalność innych narzędzi, by połączyć to z naszym Google Teams. Mogę mieć osobne pokoje. Czyli widzimy, że mogę utworzyć osobne pokoje, do których będę mógł przydzielić użytkowników, co pozwoli na zarządzanie. Widzimy, że mogę dać nowy, na przykład zaznaczyć, nie wiem, Team jeden, zmienić nazwę, no i z powrotem wracając, zmienię nazwę tutaj jako Team dwa i bezpośrednio stąd będę mógł to wykorzystać. Jest tu Team, widzimy, że mamy to wykonane. No i dalej mamy także więcej działań, bo bezpośrednio stąd, oj, wyłączyłem przez przypadek kamerę, kontrol shift O to jest wyłączenie kamery, kontrol shift M to jest włączenie. Tutaj możemy ustawić też kondycję i wydajność naszego urządzenia, to w jaki sposób to wygląda. Możemy też tworzyć notatki ze spotkania. Jest to ciekawe narzędzie, czyli jeśli tworzymy jakieś notatki, możemy bezpośrednio je potem zapisywać, tak? I tutaj mamy spotkanie, mogę napisać, wykonaj to, a na przykład możemy zrobić, powiedzmy, nie wiem, w punktuatorach. Wykonaj jeden I tak dalej. No i bezpośrednio stąd mogę notować, a jestem jednocześnie w danym spotkaniu. Pełen ekran, efekty tła. Oczywiście pokazałem Ci, że możemy je bezpośrednio zmieniać. Zaglądając widzimy, że mogę jednym kliknięciem zmienić, łączyć napisy na żywo, czy rozpocząć nagrywanie. Widzimy też, że możemy wyłączyć na przykład dymek czatu. Tu mamy klawiaturę numeryczną, gdzie możemy także znawigować, jak to wygląda, zwizualizować, jak to wygląda. I tu mamy najważniejszą prawie funkcjonalność, bo możemy udostępniać zawartość. To może być też uwzględnieniem dźwięku z komputera. Jeśli chcemy, by to było uwzględnione, możemy to dodać. Jeśli wiemy, że na przykład nasz mikrofon pobiera dużo, być może nie jest to najlepsze, to mamy wszelkie okna. Te okna oczywiście to nie jest tylko przeglądarka. To jest pulpit. Jako że ja mam trzy monitory, to mi pobiera trzy screeny. Mogę jednak udostępnić konkretne okno. W dolnym lewym rogu widzimy też, jaka aplikacja oferuje dane okno. Folder pobrane, folder program data, OneNote. Mamy też możliwości na przykład wykorzystania tablic. Więc jeśli ja udostępnię na przykład screen, powiedzmy, no niech będzie screen dwa, no to będzie to widoczne, tak? Widzimy, że teraz zaznaczam i mam to bezpośrednio dodane. Mogę też udostępnić ten dźwięk, mogę udostępnić też konkretną treść. Może to być program data, czyli bezpośrednio wtedy to udostępnię, co tutaj jest, tak? Tu mamy zakończenie spotkania, tu mamy naszą konwersację, o której Ci pokazałem. No i ta konwersacja, która jest tu dodana, może być oczywiście też połączona z innymi aplikacjami, jak Ci mówiłem. Możemy też nawet połączyć Zoom, gdzie możemy połączyć z innymi użytkownikami. Jest naprawdę masa funkcjonalności. Tutaj mamy też wiadomości, które mogą być edytowalne. Możemy na przykład dodać bezpośrednio zadanie z Asany jako to-do list, jeśli wiemy, że tworzymy notatki, które są tu dostępne. Czyli także automatyzujemy proces, to w jaki sposób moglibyśmy właśnie dodać. Poza tym mamy też wyłączenie przychodzących video, jeśli nie chcemy, chcemy zachować prywatność i zastosować właśnie takie skoncentrowanie. Po lewej widzimy też czas danej rozmowy, czy szczegóły spotkania. Stąd widzimy, że możemy skopiować te informacje, a następnie udostępnić innym osobom. Nadal mamy możliwość też oczywiście zmiany. Kto może ominąć poczekalnię, czyli na przykład osoby w mojej organizacji. Możemy nadać konkretne uprawnienia, wykorzystując do tego presety Microsoft Teams. Polecam, abyś się z tym zapoznał. Wychodząc oczywiście zostanie to skończone. Jesteśmy teraz z tym i widzimy, że mogę zminimalizować okno, wychodząc, tak? I teraz widzimy, że było to spotkanie stworzone. Mamy notatki ze spotkania, możemy zapisać pliki ze spotkania, możemy również sprawdzić opinię, wysłać także na przykład ankietę, która pozwoli zbadać feedback po danym spotkaniu i w fajny sposób zautomatyzuje to proces tworzenia konferencji za pośrednictwem narzędzia Microsoft Teams.